Dzień dobry, ja jestem Nervarien, a to jest kolejny odcinek z najsilniejszymi postaciami na dany patch. Aktualny patch to oczywiście 4.16 i tak to będzie, czekać, bo mi dready, o dobra. Także zaczynamy od topa, od górnej linii. I oczywiście mam ściągawkę na drugim monitorze, jakby to miało być inaczej. Najbardziej wkurzająca aktualnie na topie jest Nidalka, która się cały czas banuje. Chyba jedna z najwyższych ban ratio. Tak, 58% ma aktualnie, więc Nidalka strasznie wkurzająca, pod dwa Dorany, później Trinity Force i później full tank. Mega, mega, mega irytująca, więc jedna z... Znaczy, jeśli coś jest bardzo często banowane, to jest bardzo silne po prostu, więc tak naprawdę wystarczy po prostu patrzeć, co jest najbardziej banowane i wtedy będziemy wiedzieć, co jest najbardziej OP. A następnie jest Maokai, który również jest prawie cały czas banowany. Tam oczywiście chodzi o to CC dobre. No i o ulti, które do teamfightów jest po prostu idealne. Ale w następnym patchu mają być jakieś nerfy na Maokaia na ulti, także zobaczymy, czy coś to zmieni. Ale no nie wiadomo, co będzie dalej. Później mamy Ryze'a, który no, jest po prostu postacią, która jest w miarę bezpieczna. No i w late game po prostu jest nie do zabicia, no i DPS ma przeogromny, także zdecydowanie można go tam umieścić. A następnie Irelia. Jeśli ktoś bardzo dobrze ogarnia Irelię, jeśli zna jej mechaniki dobrze, no to też jest straszna, straszna bestia. A no i tutaj podobnie jak Nidalka, daje sobie Dorana czy tam dwa, później Trinity Force i później ewentualnie jeszcze jakiegoś Botrka lub Zephyra i później full tank i po prostu ciśnie ze swoim dwusekundowym stunem, także Irelia na pewno też tam będzie. I z tego, co jeszcze tak sobie wypisałem, to Kayle oraz Jax również jakoś w niektórych team compach będą dawały radę. Ale co do tamtych czterech pików wcześniejszych, myślę, że to są takie aktualnie najsilniejsze postacie na top. Mam nadzieję, że niczego nie przegapiłem. Mam nadzieję, aczkolwiek czegoś mi tu brakuje. Także Kayle, jeśli gramy jakiś taki shield comp, czyli na przykład gramy Vayne na bocie i ona potrzebuje ulti Kayle albo tego przyspieszenia, także na pewno coś takiego jak Kayle na topie będzie sprawnym pikiem. A jeśli nie gramy Kayle na midzie, bo tam też jest silna. No i Jax, jeśli gramy jakiś taki w miarę bezpieczny comp typu Orianna na midzie, Zilean na bocie, który też później będzie wspominany. Czyli wiecie, przyspieszanie plus tarcze, także to będzie dobre, jeszcze tam jakiś Lee Sin w dżungli. Także Jax również jest bardzo, bardzo fajny, tylko z Jaxem po prostu są problemy na linii, żeby nim przetrwać. Także tak nam wygląda top lane. Przechodzimy do dżungli. Ostatnio wrócił Kha'Zix do dżungli, którego prawie cały czas ostatnio gram.
Pod ewolucję W i Max W się go gra. Tam oczywiście Lizard i Brutalizer i później jakoś tam się gra pod bardziej takiego AD, czyli to jest ten Kha'Zix, do którego robiłem kiedyś poradnik, on się nazywa Kha'Zix DPS, u mnie na kanale można go znaleźć. Tylko maksuje się, jak mówiłem, W, nie Q jak kiedyś, także jeśli ktoś jest ciekawy, to sprawdzajcie. A myślę, że w następnym patchu będą już nerfy na niego, także no póki jest czas, to radziłbym grać po prostu. A dalej mamy cały czas tam oczywiście Lee Sina, który no, cały czas jest silny, mimo tego nerfu na W. Cały czas w early game po prostu może zrobić grę, bo jego ganki są po prostu za dobre, no jest za mobilny po prostu. A dalej mamy Elise, która również cały czas daje radę, a po prostu jest bardzo dobra pod catch team compy, czyli te team compy, w których często występuje Ahri oraz Morgana, a Ahri oraz Morgana to są jedne z najsilniejszych midów i supportów, ale o tym też zaraz. Także dlatego Elise ze swoim kokonem również bardzo fajnie się w mecie aktualnie znajduje. Dalej mamy Jarvana, którym ja szczerze powiedziawszy nie potrafię grać, ale bardzo, bardzo często go widzę i bardzo fajnie działa Jarvan. Do wielu, wielu pików, dlatego że ma dobre ulti, które się często synergizuje z... Synergizuje. O, tu mi ostatnio jeden z widzów podesłał, że zamiast synergizuje powinno się mówić współpracuje. Także ulti Jarvana współpracuje z wieloma midlanerami dobrze, więc dlatego to fajnie działa. Oraz ostatni pik to Vi, która ostatnio dostaje coraz więcej uwagi, co mnie czegoś trochę obawiam, bo Vi jest jedną z moich ulubionych postaci i coś czuję, że też kwestia patcha dwóch i myślę, że coś mogą jej zrobić. Jeszcze nie wiem co, ale coś tak czuję, że coś ją ruszą, także trzeba będzie uważać. A plus przypomnę, że dzisiaj jeszcze będzie poradnik do Vi akurat. Także sobie sprawdzicie, jak tam ona działa w aktualnym patchu. Także to by było tyle z dżungli. Nie, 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 jeszcze nie. Jeszcze Ewelina. Jeszcze Ewelina oczywiście jakoś tam w miarę działa. No, robi cały czas presję na całej mapie, także no Ewelina cały czas daje dobrze po twarzy. I teraz przechodzimy na mida. I aktualnie na midzie nam się troszkę meta zmienia. I znowu jak to przystało na czasy, że tak powiem, przedfinałowe, wraca nam meta na asasinów. Także postacie takie jak Yasuo, Talon, Zed, Ahri, Fizz są po prostu jedne z najsilniejszych. No bo to, jak mówię, no aktualnie po prostu meta asasinów wróciła. Talon w następnym patchu będzie miał już nerfa na E, także tutaj No sugerowałbym grać, póki można. A no Yasuo to Yasuo oczywiście od już tam pięciu patchy, czy jak nie więcej, cały czas jest grany. Zed ostatnio też wrócił do łask strasznie. No nie wiem, ja tam go tak średnio ogarniam, ale jeśli ktoś bardzo dobrze ogarnia Zeda, no to tak najbardziej mocny, mocny pick. Ahri wróciła do łask po tej zmianie Q plus nie wiem, jakoś ogólnie, żeby zaczęli z nią znowu grać. Aczkolwiek ten buff Q nie był taki ogromny, ale jakoś po prostu wróciła do mety jakimś dziwnym sposobem. No i oczywiście Fizz. Do Fizza oczywiście poradnik był chyba 2 dni temu, czy tam ileś. Także sprawdźcie sobie, wszyscy go grają tak jak tam na tym poradniku, więc to było to. No i później zostają nam... Aha, jeszcze nie powiedziałem Katariny, ale to Katarina tak sobie. Katarina jest bardziej tak pod solo queue, bym powiedział. Także Katarina też jest dobra na solo queue z takich asasinów tutaj. No, można też ją tam dodać do reszty. No i później nam zostają takie bezpieczne castery, bym powiedział. I tutaj macie oczywiście Xeratha, który ma świetny poke plus świetne ulti. Na przykład właśnie tutaj to ulti Jarvana świetnie działa z ulti Xeratha, bo wtedy bardzo fajnie się trafia. Czy też ewentualnie później mamy Ziggsa, którego ulti też fajnie się będzie z Jarvanem nie synergizować, tylko współpracować. No i później mamy jeszcze Oriannę, której ulti też równie będzie działać bardzo fajnie z Jarvanem, więc ona również się tutaj znajduje. I na ostatnim bym powiedział, że jeszcze Syndrę można śmiało tam zaliczyć do najsilniejszych postaci na midzie. No, bardzo dobre, może być engage, disengage z pomocą E plus burst z R po prostu jest ogromny, także warty, warty wspomnienia. Także tyle z mida. Całkiem sporo tych picków, więc jest w czym wybierać. Przechodzimy na bota, zaczniemy od AD Carry. Aktualnie najsilniejszym AD Carry jest oczywiście Tristana, zresztą pewnie już to zauważyliście, bo wszyscy ją banują, także myślę, że nie ma tutaj się co jak gdyby rozpowiadać. Jest to postać po prostu, która po 30 minucie, jak ubierze dwa, ewentualnie trzy przedmioty, ciśnie wszystko. Tam robicie Infinity Edge'a, później Statikk Shiva, później Last Whispera, tam jeszcze jakiegoś Vampiric Sceptera wkładacie i po prostu ciśnie wszystko. Więc no tak, tak to niestety działa. Także mam nadzieję, szczerze powiedziawszy, bo nie lubię grać z Tristaną, że w następnym patchu będzie jakiś nerf spory dla niej. Bo po prostu nudna jest gra z Tristaną, muszę przyznać. Także no. A następnie Lucian cały czas jest silny. Aktualnie się go gra z Infinity Edge'em i Statikk Shivem, buty na cooldown reduction i tam później Last Whisper i tam reszta, reszta. Ale cały czas jest po prostu silny.
Ponieważ ma w mid-game'ie, tam około 20-25 minuty ma dobrego spike'a, że dużo, dużo jego pasywka po prostu daje, także w czasie 20-25 minuty jest po prostu silniejszy od Tristany i wtedy trzeba wykorzystywać tą jego przewagę jak najbardziej. A następnie mamy Corkiego, którego gramy pod Trinity Force'a i później Infinity Edge'a i buty Sorce, to jest co ciekawe. Na Corkiem gra się buty na Sorceress Shoesy, ponieważ jego ulti oraz jego Q zadaje magiczne obrażenia, a Corki nie jest postacią, która potrzebuje attack speedu, dlatego też tak to działa. I następnie jest Kog'Maw, tylko że jak gdyby na solo queue rzadko kiedy można Kog'Mawa wyciągnąć moim zdaniem, bo raczej rzadko kiedy na solo queue się gra takie shield compy. I kurczę, no nie wiem, jakoś ludzie wolą jakiegoś tam jakiegoś Thresha, Leonę, zamiast po prostu czegoś do peelowania, ale o tym zaraz przy supportach. I mamy jeszcze tam oczywiście Jinx, która cały czas jest w miarę silna, tylko że minus jest ten, że nie ma zbytnio ucieczki. No jedyna ucieczka, czy tam jedyny jej self-peel, że tak to powiem, to są te trapy, które można łatwo wyminąć. No i jej pasywka, która ją przyspiesza, no żeby zadziałało, to musi kogoś zabić, no to nie zawsze jest taka możliwość. I mamy jeszcze Dravena, który, no jeśli ktoś bardzo dobrze potrafi grać Dravenem, to myślę, że może być to nawet najlepszy pick na bota, jeśli tylko ktoś bardzo dobrze ogarnia Dravena, no to zawsze będzie po prostu silny. Support. Przechodzimy do supportów. Oczywiście trójka najlepszych supportów niezmiennie od chyba, nie wiem, 7 patchy, tak aż jestem zaciekawiony, ile już patchy mamy takie samo top 3 supportów, czyli Braum, który jest bardzo często banowany, Morgana, która jest też prawie zawsze chyba banowana, aż sprawdzę z ciekawości ile razy. 50% gier jest banowana Morgana, a Braum jest w 38, także tak nam to działa. Także no, myślę, że tutaj nie ma co jak gdyby mówić o tych trzech postaciach, bo one są cały czas po prostu w każdym patchu. Jest jeszcze Leona, która no, po prostu ma dobry engage, dobre CC, więc bardzo fajnie działa. I ostatnio troszkę zaczynają być grane właśnie supporty pod peel, czyli pod obronie swojego AD carry. No i tutaj mamy Nami oraz Jannę, które bardzo, bardzo fajnie chronią naszych AD carry. Aha, zapomniałem jeszcze, do AD carry można jeszcze Vayne dołożyć, jeśli właśnie gramy z Nami albo Janną. Jeśli z Vayne plus Nami albo Janna, to jest dobre. Ale jeśli na przykład gramy Vayne plus, nie wiem, Leona czy Morgana, to nie zawsze będzie tak dobrze. Bo chodzi o to właśnie, że musi być support, który peeluje dla Vayne. Także Nami po prostu świetne CC, ma tam spowolnienia, ma tą bańkę, ma ulti, także no super, plus ma heala, czyli sustain, także świetnie to działa, tylko minus jest taki oczywiście, że tego bubla, tą bańkę trzeba trafiać, a to jest po prostu trudne, bo ludzie na solo queue nie potrafią trafiać po prostu, no tak jest, tak to powiem. No i Janna, która ostatnio też troszkę popularyzowana przez finały w Ameryce. Często była grana. No i ludzie zauważyli, że jednak jest w niej moc. Tam się nią gra pod ten... O, jak on się nazywa, czekajcie. Teraz nie pamiętam. Się ją gra pod Ancient Coina właśnie, ten przyspieszacz. I co? Aha, i później się tam gra jeszcze Mejaikę, ponieważ za każdym razem, gdy dacie jakiegoś shielda, to dostajecie asystę. Także jest to też dobre. Oraz robi się jeszcze, jak się nazywa ten przedmiocik za 2200? Nie to, nie to, o ten Ardent Censer. Za każdym razem, gdy dacie shielda, dajecie plus 25% attack speeda, więc no wyobraźcie sobie, że dajecie shielda, który daje chyba 50 AD, jeśli się nie mylę. Dajecie jeszcze 25% attack speeda do takiej Vayne, po prostu potwór. Także no dlatego Janna również będzie aktualnie myślę, że jedną z najsilniejszych supportów i myślę, że na Mistrzostwach Świata sporo jej zobaczymy, tak mi się wydaje. Także to by było na tyle. 15 minut prawie pogadanki, nieźle. Także to by były moim zdaniem najsilniejsze piki na wszystkie linie. Jeśli macie jakieś tam gdyby uwagi, no to śmiało w komentarzach chętnie poczytam, co sądzicie o tym. Czy coś byście dodali, czy coś byście odjęli. Myślę, że można by fajnie podyskutować. Także dzięki za oglądanie i do następnego patcha i tyle. Hej!